A dziś opowiem o filmie pod tytułem Słaba płeć. Właściwie opowiem ten film. Nie wiem, po co go obejrzałam. Tak jakoś terapeutycznie, może, nie wiem. To tak, jest taka Zosia, którą gra Olga Bołądź. Więcej powiem od razu, że nie pamiętam imion facetów zupełnie. Fa- więcej imion facetów, w ogóle imion bohaterów żadnych nie pamiętam, tylko tę te, te Zosię. I tę Zosię, przepraszam, nagrywam należąco i tak mi się trochę ziewa. I tę Zosię, tak jak powiedziałam, gra Olga Bołądź i to się tak zaczyna, że ona taka wypindrzona jedzie taksówką i taksówkarz myśli, że ona jest chyba pogodynką z telewizji i drogo jej bardzo liczy za kurs, a ona przeliczyła kilometry za otwarcie drzwi plus napiwek dwa złote i się okazuje, że mu dała mniej, bo on chciał ją oszukać. I jeszcze chciał udawać, że y, obniżył jej cenę o złoto osiemdziesiąt, a nawet po tej obniżce to się okazało, że to, ojejku, przepraszam was, że to było jakieś takie oszustwo. No i ona przyjeżdża do jakiegoś, nie wiem, chyba takiego hotelu, restauracji i tam jest aktor Marek Bukowski. Nie pamiętam, jak bohater ma na imię. Na nią czeka i ona myśli, ja myślałam, że to się w ogóle w telewizji dzieje, że ona jest naprawdę tą pogodynką, ale ona Halko była podobna do pogodynki. I, i tam on czeka i ona mówi, to nie idziemy do pokoju, on nie, teraz na kolację ją zaprasza. I jego szef kuchni jakieś tam takie frykasy ugotował i ten facet mówi jej, że żona, żona się o nich dowiedziała. Kurczę, to się chyba jednak nie od tego zaczynało. No ale dobra. No, jedna z początkowych scen to była. I że żona się o nich dowiedziała i że on teraz się przeprowadza do niej i ona w tym momencie mówi, że nie i wychodzi i pada deszcz yy, straszny i zatrzymuje taksówki i żadna z tych taksówek, yy, znaczy taksówki się nie zatrzymują, jedna, która podjeżdża, to się okazuje, że jest tym taksówkarzem, yy, który się tam nie dał nabrać, znaczy nie dał się, który chciał ją nabrać, a ona się nie dała, któremu ona nie dała się nabrać i pokazał jej środkowy palec i sobie pojechał. I ona wraca taka przemoczona do domu, chce się... W... Nie, to jednak była pierwsza scena, tak. Bo teraz będzie ta druga. I chce uprać te drogie rzeczy, spódnicę czarną chyba i białą bluzkę, chce włożyć do pralki, a w tej pralce są jakieś orzechy. I, i ona krzyczy tam do kogoś, co jest w pralce, a to ta Marieta Żukowska się kąpie za zasłonką i mówi jej, że są to orzechy do prania. I ona się pyta, nie ma proszku? Nie, nie ma.
I okazuje się, że one razem mieszkają chyba w bloku z wielkiej płyty. Mają psa, który jest psem myśliwskim i nazywa się Wyżeł, ale nie jest wyżłem. Taki futrzasty on jest bardziej, jakiś taki kudłaty. Trochę jak pies Pankracy. I, i potem jest inna scena, kolejna, że ona y, jest w pracy i w tej pracy jest sekretarka na wózku inwalidzkim, bo to będzie w ogóle bardzo ważne, bo tam są często takie sceny, że ona chce być taka samodzielna, y, ta sekretarka, i nie chce, żeby jej pomagano. Y, Szefa gra Głowacki, Piotr Głowacki, i takiego głupka on gra. Mówi po angielsku do Piotra Adamczyka, który jest jakimś inwestorem chyba z zagranicy. Okazuje się, że to jest firma audytowa, że ona pracuje właśnie w firmie audytowej i przeprowadzają audyty różnych firm. Yy, Nie wiem jakie, jakieś różne. I ten Głowacki źle mówi po angielsku i ciągle mu ktoś pomaga. A później to w ogóle się okazuje, że Adamczyk mówi świetnie po polsku i niepotrzebnie po angielsku się ten Głowacki męczył. I ten, ten, oni chyba zabiegają o to, żeby u tego Adamczyka zrobić audyt za granicą w jego firmie i wymyślają różne rzeczy i y, zapraszają Adamczyka na kolację y, i na te, znaczy na obiad, do, do tej restauracji, jak się okazuje, w której ten y, pracuje ten, ten facet, co się chciał wprowadzić do tej Zosi. Ale y, tam są podane alergeny, on jest pouczulany w ogóle na większość rzeczy i nagle się ten Adamczyk, i nagle się okazuje, że mu strasznie puchną oczy yy, i traci oddech, bo jakieś siano zjadł, jakieś coś z siana tam było podane. I yy, ta Zosia, czyli Olga Bołądź, jedzie z nim do szpitala yy, i tam się okazuje, że nie może dalej wejść, bo dalej jest tylko dla rodziny. Ale on jest później tak wdzięczny za to, że go uratowała, że jest gotów, żeby oni ten audyt zrobili, ten Adamczyk. No i mają już prawie ten kontrakt. W międzyczasie się okazuje, że Głowacki tej Zosi w ogóle nie wypłacał premii yy, przez ileś tam czasu i, i ona jest jego najlepszą pracownicą, on tego yy, w ogóle nie docenia. No i później jak wyszedł Adamczyk z tego szpitala, to ten szef chce go zabrać, do, znaczy myślał, że do baletu, że na balet idzie, ale się okazuje, że to nie balet, tylko klub Go-Go, a i później Adamczyk znowu nie chce u nich się audytować, bo w międzyczasie wychodzi chyba, że on jest gejem i to było takie faux pas, że go zabrał do tego klubu.
Cóż tam dalej? Okazuje się, że Zosia ma matkę, która mieszka w, chyba w Morągu albo w Mrągowie, no gdzieś na Mazurach albo na Warmii. Jest tam lekarzem, yy, lekarzem dermatologiem i tam jest taka jedna bardzo jakaś scena, taka niby śmieszna, że przychodzi do niej babka z takimi ustami jak karp i yy, kosmetyczka, która jej to zrobiła, i tam jakieś takie pouczenia są. Yy, tej dermatolog. Chce, żeby ta kosmetyczka odłączyła się od internetu i nie uczyła się już, jak robić te usta. I ta, ta matka dzwoni do Zosi, że przyjechała, bo ona będzie nagrodę odbierała. Okazuje się, że to jakaś nagroda najlepszy lekarz i się tą Zosią przechwala przed koleżankami, że ona sobie kupiła jakiś apartament trzysta metrów w Warszawie i że w ogóle tam jakoś mnóstwo zarabia, ale to y, nie matka wymyśla, tylko się okazuje, że Zosia jej takie duby smolone tam plecie. I y, wraca do Warszawy, a ta jej koleżanka, y, ta co te orzechy wsadziła do pralki, co Marieta Żukowska ją gra, że ta koleżanka chce się zabić, bo straciła pracę, bo na planie filmowym, jakim nie wiem kim ona w ogóle jest, założyła jakieś szpilki jakiejś aktorki, bo chciała sobie w nich pochodzić. I mówi, że będzie skakała z mostu, ale nie umie określić, z którego mostu, na którym moście jest, i ta Zosia jej szuka po różnych mostach i później znajduje ją na ławce. W końcu, gdzie ona je <clears throat> kanapkę, bo się postanowiła, chyba już nie chce się zabijać, i tak jakoś bardzo szybko, w bardzo krótkim czasie ma nową pracę, będzie pokazywała jakieś bardzo bogate mieszkania do wynajęcia i ma dwadzieścia cztery klucze do różnych luksusowych mieszkań. A do Zosi przyjeżdża matka i właśnie Zosia bierze jeden z tych kluczy i, i wprowadza matkę do takiego apartamentu, jak się okazuje, nigdy wcześniej tam nie była. Także tam oczywiście jakieś prześmieszne sceny, że gdzie jest łazienka, że nie wie, tam prądu nie umie włączyć, bo jest to na, na, na jakimś takim tam czymś, takim panelu, wszystko sterowane, to jest inteligentne mieszkanie, woda i tego typu rzeczy. Także y, tak to się dzieje. Y, w międzyczasie tam są jakieś przekomarzanki, kto ma wyjść z psem, z tym wyżłem. Ona z tym wyżłem chodzi nawet y, na basen, a basen chyba jest w tym hotelu, w którym ten jej y, były narzeczony mieszka. Znaczy, który ma on, ten narzeczony. To chyba tam chodzi, jakoś tam płaci, z jakiejś godziny pies siedzi na brzegu, ona pływa i w tym czasie, gdy ona pływa, to tam przychodzi facet, który naprawia saunę i się tam oburza o tego psa i jakieś takie przekomarzanki i ten facet też chce pływać, ale ona wykupiła te godziny, więc nie pływa. To jest jakiś młody taki facet. I tam oczywiście jakoś ich spojrzenia się zawieszają. Po tym faux pas z Adamczykiem w tym klubie Go-Go Szef ją prosi, tę Zosię, żeby ona go jakoś y, przekonała do tego, żeby jednak u nich się audytował. I y, ona go przekonuje w ten sposób, że się gdzieś tam czyta, jakie on ma zainteresowanie, okazuje się, że on się interesuje starymi meblami i zabiera go do takiej jakiejś pracowni, która się nazywa yy, kurczę, coś meblowo, coś, no coś takie tam, jakieś tam ratowalnia mebli, no coś w tym guście. I tam się okazuje, że ten młody, który reperował saunę, to, to on jest właścicielem tego i on y, restauruje stare meble i Adamczyk jest w ogóle tym zachwycony i coś u niego kupuje. Y, Potem szef tej Zosi zgadza się, żeby proponuje jej zamiast premii, żeby może mieć asystentkę i ona na asystentkę przyjmuje tą swoją koleżankę, to jest jej przyjaciółka, jak się okazuje, z tego miasta rodzinnego. One razem mieszkają i przyjmuje i ta przyjaciółka zaraz ma romans z tym jej szefem i jakąś uknuli taką intrygę z jakimś fałszywym audytem, że ona audyt przeprowadza u tego faceta od tej restauracji, co miał u niej mieszkać, a ona nie chciała. I jakiś, ta, ta koleżanka jej coś wykradła, jakiś fałszywy raport z audytu gdzieś jest opublikowany, a ona ma drugi i ją wyrzucają z pracy. A przedtem jeszcze, o jak ona była, te meble, tam w tej, w tej restauracji mebli, w tej fabryce, czy jakiejś tam sypialni mebli, to chciała z Adamczykiem zjeść obiad i przyszła do takiej restauracji, w której ich nie obsłużono, bo się okazało, że nie ma pracowników, a mają jakieś imprezy. Jakąś tą komunia była i coś tam jeszcze. I to Dziędziel, Dziędziel chyba się nazywa ten aktor, jest jej szefem tej restauracji i ona później tam, jak straciła pracę, to tam poszła pracować do niego i y, takich niegrzecznych klientów, którzy się kłócili po angielsku, to ona ich tam y, usadziła. Y, w, cały czas oczywiście chodzi na ten basen i tam raz y, nie zauważa, że tam ten pływa ten od tych mebli i się zderzają głowami. Potem znowu jest taka sytuacja, że on wyszedł, że już jakoś tam się dogadali, se pływali, a nie wiem, czy się nie pocałowali. I on wyszedł z tego basenu i stracił przytomność i wpadł i mało się nie utopił. I ta Zosia go zawiozła do szpitala i w tym szpitalu powiedzieli, już ją podejrzewają, że ona ma wielu facetów, bo kolejnego do szpitala przywozi. Tam ją wszyscy po prostu od razu ją poznali, nie?
Okazało się, że jakieś proszki bierze, ale nie jest wyjaśnione jakie. A przyjaciółka oczywiście wyprowadza się od niej, tam się dzielą rzeczami. Później przyjeżdża matka i ona zaprasza tę matkę do tam, gdzie mieszka. Mówi, że to jest kawalerka na trzydzieści lat jakaś tam. Chociaż to był przedtem dwa pokoje, nie wiem. Bo ta koleżanka w drugim pokoju mieszkała. I opowiada jej całą sytuację i że wcale nie jest taka bogata. A matka mówi jej, że y, chciała, wy, wy, do Warszawy cię wysłałam, żeś miała lepsze życie. No i to tyle właściwie z tej y, takiej mocnej sceny między matką a córką. Y, Także facet w szpitalu, ten od basenu, od sauny, w którym ona się trochę kocha. Y, Ona pracuje w restauracji i pies zachorował, ten wyżeł. I ona poszła do weterynarza i się okazuje, że on ma chłoniaka czwartego stopnia i no nie ma leczenia, trzeba by psa uśpić, ale jakiś jest lek taki nielegalny, coś jakiegoś, no jakaś, tak, taki jakiś jakby narkotyczny, no coś, co się kupuje nielegalnie i że ten lek może temu psu pomóc i ona e, najpierw chce sprzedać swoją bardzo drogą torebkę na aukcji, ale nikt jej nie kupuje. To ma jakieś, okazuje się krzesło jakieś bardzo zabytkowe, które z Włoch przywiozła i wiezie, jedzie takiego komisu i chce tam sprzedać to krzesło, a facet mówi, że nie ma tyle pieniędzy. No i tam oczywiście widzi ją ten młody od mebli, bo tam gdzieś był i daje swojemu koledze pieniądze i mówi, że pobiegł za nią i kupił od niej to krzesło. I się tamten spytał, ile to krzesło, ona mówi za pół ceny, za trzy i pół. On mówi, masz osiem, nie? No i ona kupiła, się okazuje, gdzieś pod mostem yy, Poniatowskiego, się okazuje w Warszawie, takie się dzieją rzeczy, od jakiś, yy, jakiegoś dealera. No kupiła dla tego psa te leki, ten pies ożył, jadł i w ogóle i biegał, a później yy, tak, i tak go trzeba było uśpić. Yy, I ona go usypia, a to właśnie to matka później przyjeżdża, bo na rano uśpiła psa, a potem matka przyjechała. Także mi się trochę chronologia tu pomyliła, ale to nieważne, bo te sceny są zupełnie oderwane i w jakiej ja kolejności to, to nie ma to najmniejszego znaczenia. Yy, także ten pies, pies został uśpiony, no ale ona bardzo szybko znajduje drugiego psa, jakiś przyszedł do restauracji rasowy, był ten, ojejku, border collie. Niczyj po prostu, ona go wskoczył jej do samochodu i także zaraz za chwilę ona miała drugiego psa.
I w międzyczasie planują zrobić jakąś zemstę na tym jej szefie, bo on chyba chce ją z powrotem przyjąć, a ona chce się na nim jakoś odegrać. I taką robią fa- fałszywy taką jakąś firmę niby, że lotniczą, zakładają z tym, z tym szefem, z tym dziędzielem i, i z tym chłopakiem od tych mebli, jeszcze jakieś dziewczyny, córka dziędziela i jeszcze jakaś taka, nie wiem, mają jakąś znajomą i udają, że chcą, żeby on ich audytował, ten Głowacki, ale że firma jeszcze nie istnieje, więc wiadomo, że będzie musiał być fałszywy raport z audytu, żeby oni mogli wejść na giełdę. Dostaje łapówkę, dają mu łapówkę i oczywiście jest to wszystko nagrane, go później wywalają z pracy, jacyś tam z zagranicy, a tej Zosi proponują jego miejsce, ale nie wiem, czy ona przyjmie to miejsce. No i y, ona wsiada w samochód, tak spod tej kawiarni, ten pies wskakuje, spod tej kawiarni, w której pracowała, a nie, niedaleko była ta renowacja mebli. Wsiada w samochód i y, mówi do siebie, ja nie uciekam, ja nie uciekam i że musi jechać do tego Morąga czy Mrągowa y, i tam wszystko przemyśleć i sobie poukładać. Y, I dopiero jak zrobi ten krok w, w tył, to będzie mogła zrobić krok naprzód. No i wyjeżdża, po czym po chwili wraca i staje przed tą pracownią z tymi meblami i wychodzi ten młodzieniec i się całują. I ona mówi, ale wiesz, na co się piszesz, bo ja potrafię każdą najbardziej romantyczną chwilę zepsuć. No i on mówi, że tak i to chyba jest koniec filmu. Także taki film oglądałam.